Ja już nie chcę sam być, ej. Ja się już nie chcę zostać sam, ej. Ja już nie chcę sam zostać sam, ej. Potrzebuję jakąś ładną dziewczynę, ej. Ale niestety już nikt nie chce. Czuję teraz taką pustkę w moim sercu, ej. Ale wiem może, że popełniłem błąd, ej. Ale już inna dziewczyna już mnie nie chce. Ja robię tą piosenkę, żeby zaprosić kogoś, ej. Ale ja teraz zostałem się sam, ej. Ale potrzebuję jakąś dziewczynę, ej, która mnie mocno by mnie kochała, ej. Potrzebuję jakąś dziewczynę, żeby mnie, która jakoś kochała, ej. Ja lubię dbać o miłość, ej. Ja potrafię dbać o miłość, ej. Ale to nie moja wina są, że są takie są dziewczyny, ej. A ja potrzebuję jakiejś takiej normalnej, ej, ej. Ja potrzebuję jakąś taką dziewczynę, żeby zostać się sam. A ja nie chcę już zostać się sam, ej. Bo to mnie to strasznie boli, ej, ej. Ja jutro idę do szkoły, ej. Ale będę widział moją byłą dziewczynę, ej. Nie chcę jej widzieć, bo mnie to będzie strasznie bolało mnie, ej. Strasznie mnie głowa boli, ej. Ale niestety już z tym nic nie zrobię, ej, ej. Ja już niestety z tym nic nie zrobię, ej. Bo to już jest za późno, ej, ej. Już jest za późno, co ja na to zrobiłem, ej, ej. Po prostu nie chcę zostać sam być, ej. Nie chcę być samotny, ej. Potrzebuję jakoś znaleźć ładną dziewczynę, ej. Żeby która mnie jakaś kochała, ej. Moi bracia mają dziewczynę, a ja jej nie mam, ej. I mi jest bardzo z powodu mi smutno, ej. Jest mi strasznie smutno. Przed chwilą pisałem z moją dziewczyną, nie z Darią, tylko jeszcze z inną dziewczyną, ej. Ale coś do mnie napisała, że którą mnie tak zdołowało mnie, ej. Ona to mi ludzie nagrywa. Teraz popijam sobie tego energo. Nie chcę zostać się sam.